Dobrze. Możemy zaczynać? Dobrze. Dzień dobry Państwu. Witamy bardzo serdecznie na konferencji prasowej kandydata Lewicy na prezydenta Roberta Biedronia. Jesteśmy po głosowaniach Lewicy, które wczoraj były, po głosowaniach, które wczoraj były przeprowadzone w Sejmie. Głosowaliśmy ponad, to posiedzenie trwało ponad osiemnaście godzin, od godziny dwunastej piętnaście do godziny około szóstej trzydzieści. Było tam bardzo dużo nowych poprawek, nowych zapisów do propozycji rządowej. Te propozycje zostały przegłosowane z niewielkimi poprawkami Lewicy i dzisiaj przyszedł czas, żeby je ocenić. Oddaję głos Robertowi Biedroniowi, kandydatowi na prezydenta. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, e, chyba wszyscy czujemy dzisiaj e, bardzo silne emocje po tym, w jakim kraju obudziliśmy się po tych nocnych e, głosowaniach. Rozczarowanie to chyba za mało, żeby określić sytuację, w jakiej postawił Polki i Polaków polski rząd. Wszyscy liczyliśmy na to, że ten rząd, rząd PiSu, rząd premiera Morawieckiego wzniesie się ponad podziały partyjne i polityczne, że e, e, to hasło, które rząd promował od kilku tygodni, e, kiedy wszyscy Polacy i wszystkie Polki oczekiwali od tego rządu realnych działań, hasło wszystkie ręce na pokład, że zostanie w końcu zrealizowane. Mieliśmy taką nadzieję jako społeczeństwo, że w tych trudnych chwilach rząd stanie na wysokości zadania i zajmie się rozwiązywaniem realnych problemów Polek i Polaków. Przecież dzisiaj państwo w mediach i miliony Polek i Polaków na własnej skórze oglądają, jak nasi znajomi, członkowie naszych rodzin tracą z dnia na dzień pracę, jak zamykane są małe i średnie firmy, jak przedsiębiorcy pytają, co dalej, co z miejscami pracy, co z przyszło- przyszłością ich firmy. Jak ludzie pytają, co z bezpieczeństwem, co z ich zdrowiem, czy nie zabraknie maseczek, czy nie zabraknie respiratorów. I na te pytania rząd powinien był wczoraj odpowiedzieć. Tak się nie stało. Rząd premiera Morawieckiego zacisnął pętlę na szyjach Polak, Polek i Polaków, na szyjach milionów przedsiębiorców i pracowników, którzy liczyli na to, że otrzymają realne wsparcie w ich katastrofalnej sytuacji.
My jako Lewica od samego początku byliśmy merytoryczni. By wnosiliśmy nasze uwagi, nasze poprawki, złożyliśmy e, kilkaset takich poprawek podczas e, e, ostatniej debaty. Większość z nich została odrzucona. Większość z nich e, nie została przyjęta. Ale przyjęta została jedna poprawka, wokół której dzisiaj została zogniskowana e, uwaga e, mediów i społeczeństwa. Poprawka, która jest odrażająca w swej formie i odrażająca w czasie, w którym została przyjęta. Tuż przed wyborami, czterdzieści kilka dni przed wyborami, rządzący, większość parlamentarna przegłosowała poprawkę, którą prawdopodobnie podpisze słaby prezydent Duda w swoim własnym interesie. Będzie sędzią we własnej sprawie. Podpisze poprawkę, która pozwoli dziesiątego maja przeprowadzić PiSowi i Kaczyńskiemu wybory. Bo co do tego, że Kaczyński jest zdeterminowany, żeby przeprowadzić te wybory dziesiątego maja, nie ma już żadnej wątpliwości. One się odbędą dziesiątego maja, drodzy Państwo. Kaczyński te wybory zorganizuje. Ale cenę zapłacamy, zapłacimy my, Polki i Polacy, naszym zdrowiem i bezpieczeństwem. Kiedy Kaczyński mówi o urnach, to obawiam się, że nie mówi o urnach wyborczych. Mówi o innych urnach. I to jest dzisiaj symbol rządów Kaczyńskiego. Po trupach do władzy. Ten rząd Kaczyńskiego, bo nie Morawieckiego, ta władza Dudy, Kaczyńskiego, a nie Dudy, dzisiaj przeprowadzi wybory, bo wie, że musi utrzymać władzę. Bo musi zrobić wszystko, żeby te wybory jak najszybciej się odbyły. I dlatego my jako Lewica dzisiaj z tego miejsca chcemy zaapelować do wszystkich sił opozycyjnych. Ja wysłuchałem wszystkich konferencji prasowych i źle się dzieje, że opozycja dzisiaj okłada się nawzajem przy rechocie Kaczyńskiego. Kaczyński klaszcze dzisiaj tym swarom na opozycji, bo im bardziej rozbita opozycja, tym silniejszy Kaczyński. Tak dalej być nie może. Zapraszam panią marszałek Kidawę-Błońską i pana posła przewodniczącego Kosiniaka-Kamysza jako przedstawicieli sił pa- parlamentarnych do tego, żebyśmy się dzisiaj wieczorem spotkali jako trzy opozycyjne siły w parlamencie i rozmawiali na temat y, przyszłości y, konkretnych propozycji związanych z tarczą antykryzysową, realnych rozwiązań dla pracowników i pracodawców. Żebyśmy porozmawiali także na temat przyszłych wyborów, tego, co szykuje nam Kaczyński. Jesteśmy, cała nasza trójka, kandydatami. Odpowiadamy za nasz elektorat. Pretendujemy do najwyższego urzędu w tym kraju.
I dzisiaj w obliczu tak wielkiego zagrożenia ze strony PiSu naszym moralnym obowiązkiem jest spotkać się ponad podziałami i porozmawiać na temat przyszłości milionów Polek i Polaków w kontekście pandemii koronawirusa i w kontekście zbliżających się wyborów. Nie kłótni, nie swat, nie sporów oczekują od nas dzisiaj Polki i Polacy. Oczekują od nas, że zostawimy z tyłu nasze szyldy partyjne, zostawimy nasze dzisiaj e, programy, ale i usiądziemy do stołu i zaczniemy ze sobą rozmawiać. To jest nasz polityczny i moralny obowiązek wobec milionów Polek i Polaków. I nie czas na hamletyzowanie, nie czas na histeryczne reakcje. Czas dzisiaj na współpracę. Dlatego Lewica usiądzie do tego stołu. Jeżeli, ja mam nadzieję, że to zaproszenie zostanie przyjęte na dzisiejsze, na dzisiejsze spotkanie. Dlatego Lewica usiądzie z kilkuset poprawkami, które zło, złożymy na ręce naszych kolegów i koleżanek na opozycji, żebyśmy razem w Senacie, ręka w rękę, głosowali za dobrymi rozwiązaniami dla pracowników i pracodawców, dla służby zdrowia, nie dla banków. Wczoraj, przypomnę Państwu, siedemdziesiąt miliardów złotych zostało przekazane na ratowanie banków, a tylko siedem miliardów złotych na ratowanie służby zdrowia. Tak być nie może. Ja wiem, że pan premier Morawiecki jest bankierem i patrzy na Polskę z perspektywy milionera, ale dzisiaj w Polsce większość to nie milionerzy. Dzisiaj większość w Polsce to ludzie, którzy boją się, że stracą pracę. I naszym obowiązkiem jest stać po stronie zwykłego człowieka, a nie po stronie banków. Dlatego mam nadzieję, że to zaproszenie zostanie przyjęte. Rozmawiałem dzisiaj rano z panią wicemarszałek Morawską-Stanecką, która w Senacie będzie także apelowała o to, żebyśmy pracowali ponad podziałami nad poprawkami, także tą dotyczącą ordynacji wyborczej. I proszę o takie spotkanie dzisiaj wieczorem. Ponad podziałami. Zostawmy kłótnie. To, co było, już było. Kaczyński dzisiaj wychodzi z tych, z tych głosowań wzmocniony. Osłabieni wychodzą Polki i Polacy. To polskie społeczeństwo przegrało dzisiaj. A my musimy to uratować. My musimy sprawić, że to Kaczyński zapłaci cenę za swój cynizm partyjny, a Polki i Polacy zostaną uratowani. Dzisiaj Lewica będzie organizowała także wszystkich ludzi dobrej woli, którzy chcą pracować nad dobrymi rozwiązaniami.
Zorganizujemy spotkanie z pracodawcami, zorganizujemy spotkanie ze związkami zawodowymi, z prawnikami, z korporacjami prawniczymi, z wszystkimi siłami y, y, politycznymi, społecznymi, które chcą rozmawiać na temat dobrych rozwiązań. To nie czas na dzielenie się, to jest czas na jedność. I ja o tę jedność apeluję także po stronie opozycji i zapraszam na dzisiejsze spotkanie panią marszałek Kidawę-Błońską i pana przewodniczącego Władysława Kosiniaka-Kamysza. Spotkajmy się jako trzy siły opozycyjne reprezentowane w parlamencie. Porozmawiajmy na temat dobrych rozwiązań dotyczących tarczy antykryzysowej i zbliżających się wyborów prezydenckich. Dziękuję bardzo.
Panie pośle, Szymon Hołownia kilka minut temu dosłownie proponował tutaj, żeby wszyscy kontrkandydaci Andrzeja Dudy spotkali się i żeby jednym głosem zaapelowali o to, żeby wprowadzić stan nadzwyczajny, stan klęski żywiołowej, żeby przesunąć wybory, no, że nie ma takiej możliwości, żeby dziesiątego maja Polacy poszli głosować. Pan przyjąłby takie zaproszenie do tego, żeby wszyscy państwo stanęli i razem zaapelowali o to?
Przyjmę, szanowni państwo, każde zaproszenie do, yy, yy, przekazywane przez każdego, także to zaproszenie. Ale dzisiaj, drodzy państwo, wybory są rzeczą drugorzędną. Dzisiaj wybory muszą zejść na drugi plan. Dzisiaj musimy przede wszystkim ratować Polki i Polaków. Wybory są oczywiście ważne. Przecież ja w nich kandyduję i chciałbym normalnie prowadzić kampanię wyborczą, której się nie da dzisiaj prowadzić. Ale nie możemy popadać w histerię. Nie możemy popadać w jakieś dziwne stany emocjonalne, które prowadzą nas do nieroztropnych decyzji. Dzisiaj Polki i Polacy oczekują, że będziemy mieli konkretne rozwiązania na ich sytuację. Przecież oni nie żyją wyborami dzisiaj. Ludzie dzisiaj żyją strachem, że zaraz stracą pracę i tę pracę tracą. I my jako opozycja w Senacie mamy realne instrumenty, żeby pokazać nasze rozwiązania, nasze propozycje dla Polek i Polaków i zmusić tym e, samym PiS do ich przyjęcia, pokazać, że jest alternatywa dla tej pętli, którą dzisiaj na szyję milionów Polek i Polaków za, e, zawiesił Kaczyński. Że my chcemy dobrobytu, bezpieczeństwa Polek i Polaków. Chcemy ich bezpieczeństwa i zdrowotnego, i finansowego. Więc tu nie chodzi o wybory, drodzy Państwo. I nie można wpadać w histerię. Nie można się dzisiaj kłócić. Tu chodzi dzisiaj przede wszystkim o ratowanie zdrowia i finansów milionów polskich rodzin. I temu przede wszystkim powinno służyć to spotkanie. Jednocześnie oczywiście powinniśmy się zastanowić na temat naszej wspólnej strategii dotyczącej wyborów, ale jest to kwestia drugo- czy trzeciorzędna w tym kontekście.
Czy macie Państwo jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękujemy.